Na ten moment Polska czekała 3 lata. Czekał także Kraków, ale czekali przede wszystkim ci wszyscy młodzi ludzie, którzy dzisiaj pojawili się na błoniach.
Przebyli często wiele tysięcy kilometrów właśnie po to, by być tu razem z innymi i przekonać się na własne oczy, jak wielu jest tych, którzy myślą i czują podobnie.
It's amazing seeing all these people together. You know, when you're at home, you only see a small group of Catholics, but coming here, Catholics are everywhere, and that's the best part about all of this.
Tutaj każdy przyjechał ze swoimi intencjami, by się modlić, by, jak mówią, spotkać ludzi i spotkać Boga.
What is more important, people or faith?
God, obviously. Yeah?
It's the same thing. Faith and people. It's all one thing.
For the faith, we need to meet all other people who live this faith and who really have the faith in God.
Thank you. What's your name?
Cecile.
Cecile. Thank you.
And I will meet with an Argentine girl and a Polish girl.
Okay, thank you.
Have a good day.
Poznały się 3 lata temu w trakcie poprzednich Światowych Dni Młodzieży. Często są to przyjaźnie na całe życie. Bo też taki miał być cel Światowych Dni Młodzieży. Dla tej idei najważniejszy jest oczywiście święty Jan Paweł II. Jego wspominanie będzie nieodłączną częścią krakowskich spotkań.
It was the man, what can I say, invite us, all of us, to come here. No? She's the beginning of this GMG.
Mszę, która zainaugurowała Światowe Dni Młodzieży, odprawił wieloletni osobisty sekretarz papieża Polaka, kardynał Stanisław Dziwisz.
Niech pośrodku nastanie ukrzyżowany i zmartwychwstały Pan, Zbawiciel świata. I modlimy się o dar pokoju dla naszego niespokojnego świata, aby ustała w nim przemoc i niesprawiedliwość.
Ale kiedy patrzy się na tych ludzi, można odnieść wrażenie, że nie ma w nich strachu. Jest nadzieja i wiara, której nie wstydzą się okazywać i przeżywać.
Czekacie na takie momenty wzruszeń?
Tak, bardzo.
Tak, i one już były i są i będą na 100% jeszcze, na pewno w czwartek. Zresztą cały czas jak widzimy tych ludzi, którzy kochają Boga tak jak my i są z nami tutaj z całego świata, to jest niesamowite.
Światowe Dni Młodzieży dopiero się rozpoczynają. Emocji i przeżyć, często bardzo głębokich, nie zabraknie. Kamil Dziubka, Onet.